Siema. Mogliście zauważyć, że to jest kolejny odcinek w tym samym dniu. Wtedy grałem w jakąś inną grę, ale podobna była, że też trzeba było zbudować łódź. Ale no tutaj będzie trochę większy problem. Patrzcie, jak tutaj jest dużo tych kamieni. Tak w ogóle da się tutaj przeżyć, nawet nie mieć łódź. Tamto to chyba było jakaś podróba. Nie wiem. Nie. Może mi się uda skoczyć tak? Nie. Dobra. Musimy lecieć na mój fotel. Nie. Łódź! Czekaj! Kurde. Dawaj, chodź tu. Tu i skocz. Nie. O, dobra. Jestem. Trochę się podleczmy. Moja łódź już się zniszczyła. Pewnie. Dobra. Mm, I teraz szybko tak. A jeśli filmik wam się spodoba, możecie zasubskrybować i dać lajka na tym kanale. No, przepraszam, odwrotnie powiedziałam, bo to trzeba powiedzieć dać suba na tym kanale i lajka. Ale nie, nie mówię, że macie to zrobić, po prostu jak wam się podobają filmiki, możecie coś takiego zrobić.
Przez długi czas pewnie nie zauważycie mojej twarzy. Też mojego głosu, bo to nie jest taki prawdziwy. Mam o wiele inny. A wiecie skąd wiem? Stąd, że oglądałem swoje wszy- wszystkie filmiki z głosem. To znaczy jeden poprzedni ten taki. Może niedługo nawet będę nagrywał Minecrafta. Ale to się dowiemy, jak, jak już będę mógł raczej. Bo teraz gdy próbuję, to mi się wtedy od razu wyłącza nagrywanie. Mam nadzieję, że to idzie gdzieś dalej. I lecimy. O Jezu, widzicie, ile mam H P? Patrzcie. Czekaj, autoklika sobie ustawię. O, no. Nie! Co, mój telefon nie jest aż taki ciężki? Aha, o tak mogłem zrobić. Dobra. Mm, mm, tak. Jupi. Dobra, lecimy. <laughs> Teraz robimy challenge, w ogóle się nie ruszamy. Ok? Po prostu siedzimy na naszej łodzi. Ciekawe, do ile przetrwamy. Coś nie, myślę, że coś niedługo. Krótko będziemy. Raczej, nie mówię, że tak będzie. Dobra, teraz na chwilę muszę się wyciszyć.
Tak się zagapiłem, aż tak się zagapiłem, że nie mogę zauważyć, że ginę. Dobra. Jeszcze dzisiaj zauważycie mój filmik z kolegą. Tak w ogóle zapraszam na jego kanał. Nazywa się Aresik. No i serdecznie polecam. Go też możecie zasubskrybować. Nara.